Dzień dobry z Centrum Domowych Inspiracji Bosch. Dziś przygotujemy świąteczną roladę z buraków, ale będą tam też grzyby, będzie serek, będzie dużo pachnących ziół. Zapraszam. Co nam jest potrzebne do tej cudownej rolady? Bardzo dobrze ubite białka. To jest podstawa, żeby ona była puszysta. Tak wyglądają idealnie ubite białka. Mamy to. Teraz zabieramy się za robienie ciasta. Zobaczcie, jakie to są składniki. MUM 5 ma wbudowaną wagę, która pomaga odmierzyć ilość potrzebnych produktów. Ciasto jest puszyste, przepięknie pachnie burakami i chrzanem i o to nam właśnie chodziło. Teraz zrobię farsz. U mnie dzisiaj są pieczarki, ale możecie też użyć prawdziwków albo na przykład podgrzybków. Ciasto gotowe, farsz pieczarkowy gotowy. Teraz wystarczy ciasto posmarować serkiem. Rolada już jest ustabilizowana, była przez chwilę w lodówce. Kroję teraz na plastry i wykładam na talerz. Świąteczna rolada w gotowości, jak sami widzicie, prezentuje się naprawdę dobrze, pachnie obłędnie. Życzę Wam smacznych, rodzinnych i spokojnych świąt.